Pan powiedzieć, Polacy, szykujcie się do wojny?
Nie, absolutnie. To, to jest narracja, panie redaktorze, którą wszystkie środowiska polityczne, nie, to nie tylko w Polsce, podnoszą od wielu lat. Ja uznaję, że szykowanie się do wojny jest gwarancją pokoju, a więc pięć procent P K B na siły zbrojne, kupowanie najlepszego sprzętu na całym świecie, inwestycja w polskiego żołnierza, także szeregowego, i w zwiększenie polskiej armii. W ten spo-, w ten sposób kupuje się po prostu pokój.
Panie prezydencie, czy pan już wie, co wydarzyło się niemal trzy tygodnie temu w Wyrykach na Lubelszczyźnie? Dlaczego został uszkodzony ten dom?
Ja oczywiście dostałem taki raport od pana generała Kukuły. Wiem, co, co się wydarzyło. Wiem też, że reakcja polskiego wojska, ale też reakcja sojuszników była jak na dziesiątego września taka, jaka być powinna. To znaczy nie mogło być innej reakcji polskich sił zbrojnych.
Subskrybuj, aby być na bieżąco, bo będzie jeszcze ciekawiej.